Dzień dobry, misie. Jest 8:45, ja się zwlokłam z łóżka, piję sobie wodę i będę chwilę medytować. Jest chwila po godzinie 10, ja zabieram się za jaglankę z cynamonem, cukrem kokosowym, mlekiem sojowym, bananem i nasionami chia. Słuchajcie, wczoraj ugotowałam gar zupy. Jest to zupa groszkowo-miętowa, dosyć popularne tutaj połączenie. I jako taki zapychacz zamiast ziemniaka dałam kalafiora. Pozwoliłam zupie przegryźć się przez noc i za chwilę ją zblenduję, część zamrożę, a część zjem za sekundę na lunch. Na patelni podgrzewam sobie chleb esseński, o którym mówiłam Wam w moim wegańskim taste teście. On jest taki właśnie bardzo miękki, jakby naładowany, także zawsze go tak rozpłaszczam na patelni i podgrzewam, żeby nie był właśnie taki mokry. Słuchajcie, kolor wyszedł po prostu przecudowny i smakuje naprawdę, naprawdę nieźle, chociaż wiem, że to połączenie groszku i mięty może Wam wydawać się dosyć dziwne. A oto mój lunch, czyli duża porcja zupy i dwie kanapki z pasztetem. Jest godzina 14. Hej kochani, właśnie się zorientowałam, że się z Wami dzisiaj w ogóle nie przywitałam, a już jest po godzinie 15, także wstałam, wtedy się do Was chwilę odezwałam, zjadłam śniadanie, pracowałam bardzo dużo na komputerze, dużo spraw do nadrobienia po egzaminie, który był wczoraj. W ogóle zrobiłam sobie przerwę dwudniową. Nie nagrywałam dla Was cały poniedziałek i cały wtorek, ponieważ uczyłam się do egzaminu, potem miałam egzamin i po prostu potrzebowałam troszeczkę odreagować. Miałam bardzo, bardzo stresujący moment po powrocie z Barcelony, bo miałam bardzo mało czasu, żeby się przygotować. Poszło dobrze, zobaczymy, w styczniu będą wyniki. Dzisiaj jest środa i dzisiaj, tak jak mówię, mnóstwo roboty na komputerze. Byłam na zajęciach tańca, wróciłam, zjadłam lunch. W każdym razie obecnie się zbieram i lecę robić zakupy świąteczne. Mam bardzo, bardzo dużo rzeczy do kupienia, nie mam jeszcze w ogóle prezentów praktycznie dla moich bliskich i mam na to mniej więcej 3 godziny, bo za 3 godziny z kawałkiem widzę się z moją przyjaciółką na nasz pożegnalny obiad przed świętami. Także teraz się szybko zbieram, zabieram ze sobą na zakupy, pokażę Wam wszystko, co jest dostępne w sklepach i pokażę Wam, co wybrałam. Także uwaga, jeżeli jesteś członkiem mojej rodziny lub moim bliskim znajomym, nie oglądaj tego filmu. Mam moją kawę, czyli Christmas <laughs> Blend latte sojowe ze Starbucksa. Uwielbiam. Tak jak wcześniej Wam polecałam ich Guatemala Antigua, teraz w okresie świątecznym mają specjalne espresso, właśnie Christmas Blend jest genialne. Nie poszłam do żadnej fajnej kawiarni, dlatego że tam są maleńkie porcje, a ja potrzebuję dużej kawy, bo zgłodniałam i mam dużo, dużo przed sobą.
To tak w razie, gdybyście stęsknili się za widokiem świątecznego Edynburga. Nie wiem, czy widzicie, ale mój ukochany sklep ma zniżkę buy one get one half price i właśnie spędziłam w nim godzinę. Większość kobiet spędza wieki w sklepach z ubraniami. Ja spędzam godzinę w sklepie ze zdrową żywnością. Kupiłam kilka prezentów dla siebie i dla moich bliskich i kupiłam sobie też przekąskę na teraz, bo za chwilę co prawda widzę się z moją przyjaciółką na świąteczny obiad, ale jestem strasznie głodna. Już od dawna chciałam go przetestować, więc właśnie będę sobie jadła migdałowego batonika. To jest zbyt idealnie, słuchajcie, Anthropologie. Kolejny prezent kupiony, lecimy dalej. Kolejny cudowny sklep, czyli Fat Face, czyli wszystko strasznie drogie. Dotarłam właśnie do miejsca, które nazywa się Paradise Palms i właśnie odkryłam, że mają w menu Buffalo Cauliflower Wings, więc już wiemy, co zamówię. Jest to w ogóle super, właśnie taki klimat tropikalny, dużo fajnych drinków, także za chwilę sobie zamawiam jakieś różne małe rzeczy i pokażę Wam, jak to się wszystko prezentuje. Jestem mega głodna, mega zmęczona i już się nie mogę doczekać. I jak pewnie się zorientowaliście, oświetlenie w moim mieszkaniu jest dosyć beznadziejne. Teraz stoję przy latarni, która mruga, więc też nie wiem, czy to jest dobry efekt. Jest chwilę po 10 i wracam do domu. Pokażę Wam, co dzisiaj kupiłam i pójdę <laughs> spać, bo jutro wstaję do pracy na 8:30, kolejny fajny projekt, tym razem filmowy. Może Wam troszeczkę więcej o tym jutro poopowiadam. W sumie stwierdziłam, słuchajcie, że nie pokażę Wam tych prezentów, bo jest zbyt duża szansa, że ludzie jednak się zorientują, co kupiłam moim bliskim, znaczy, że moi bliscy się zorientują. Więc pokażę Wam po prostu, co kupiłam sobie, ponieważ nie ma lepszej okazji, żeby sprawić sobie prezent, jak kupowanie prezentów innym. Trochę poszalałam. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, <laughs> tych rzeczy nie jest dużo, tylko naprawdę nie są to towary pierwszej potrzeby. Ale tak jak mówię, zniżka w Holland & Barrett niestety była silniejsza ode mnie. A oto moje małe zdobycze. Najpierw mamy herbatę kokosową, 80% kokosa z imbirem i kurkumą. Kompletnie nie wiem, co to ma być, ale bardzo <laughs> bardzo mnie to zaciekawiło. Staram się kupować herbaty tylko i wyłącznie organiczne, fair trade, dlatego sporo z nich jest dostępnych w Polsce, ale to jest akurat koper włoski. Niezbyt popularny smak w Polsce, stąd też sobie go kupiłam. Następnie mam tutaj kawę rozpuszczalną. Wiem, nie jest to zupełnie nic z górnej półki, ale jest to mała rodzinna firma i jest o smaku waniliowym. I ja nie jestem jakimś mega znawcą kawy, stąd wydaje mi się, że jest wystarczająca na moje potrzeby. Fajne opakowanie, po prostu dałam się ponieść ich brandingowi. I finalnie Taka gąbeczka do mycia twarzy ze zieloną herbatą, oczyszczająca, można używać samej, jej używać samej albo ze swoim ulubionym płynem do mycia. Postanowiłam wypróbować z uwagi też na tę promocję. Tutaj mamy nigdy nie testowane na zwierzętach i to ta gąbka jest roślinką. Roślinką, zaznaczam dla wszystkich. Także też jestem super podekscytowana, żeby to wypróbować. Na koniec pokażę Wam prezent, który zapakowałam dla mojej przyjaciółki na jutro, ponieważ widzę ją po raz ostatni przed świętami. Kupiłam jej olejek eteryczny waniliowy i taki spray też z mieszanki olejów eterycznych na, powiedziałabym na zrelaksowanie, ale to jest na jakby oczyszczenie umysłu od natłoku myśli, że tak powiem, bo jest właśnie w świecie medytacji. I tym się ostatnio interesuję, także tak zapakowałam, słuchajcie, w papier do pieczenia, nie mówcie nikomu. I jutro jej podaruję taki właśnie cukiereczek.
Generalnie, jeżeli szukacie pomysłów na prezenty, jeszcze Wam tylko powiem, że dzisiaj też się widziałam z moją inną przyjaciółką i kupiłam jej kubek w najlepszym sklepie na świecie, właśnie w Anthropologie, z literką V superancki i do tego kupiłam jej herbatę, także taki bardzo drobiazgowy prezent, ale myślę, że dużo osób byłoby z niego zadowolonych właśnie dlatego, że jest taki spersonalizowany dzięki tej literce V. Kubek jest przepiękny, przepiękny kształt, plus ulubiona herbata zawsze cieszy. Dobranoc.